Dzień dobry, jesteśmy w pokoju, w którym będę robiła opatrunek temu mieszkańcowi. I zanim zrobię, chcę wprowadzić w temat. Rany powstają na skutek uszkodzenia skóry lub tkanki. Mamy różnego rodzaju rany. Mamy rany kłute, szarpane, tłuczone i inne. Mamy też rany powierzchowne, głębokie, spowodowane różnego rodzaju przedmiotami. U osoby, u której właśnie będę robiła opatrunek, jest rana, którą spowodowała martwica tkanki. Martwica tkanki powstałej na skutek niedokrwienia, długotrwałego ucisku lub gwałtownej zmiany ciepłoty ciała. Martwe komórki przestają być zaopatrzone w tlen i tkanka zaczyna ulegać schorzeniu. W tym przypadku martwica spowodowana była odmrożeniem, czyli spadkiem temperatury ciała. Martwica obejmowała tak dużą powierzchnię, że trzeba było dokonać przeszczepu. Po przeszczepie powstała rana i właśnie opatrunek będę robiła na obu stopach, które są po przeszczepie. Do opatrunku przygotowałam środki opatrunkowe, bandaże, płyn odkażający, leczniczy przepisany przez lekarza, rękawice, torba na stary opatrunek i opatrunek będzie zdejmowany i zakładany nowy. Zdejmowany opatrunek.
Mieszkańcy sobie szykują posiłki w kuchni przybocznej sami. My im na co mają ochotę sobie szykują i uczą się przez to również obsługiwać maszyny, jakie są.
Na co mają ochotę?
Kiedyś robili to ręcznie, tarli na tarce, a dzisiaj uczą się obsługiwać maszynek elektrycznych, tak żeby nie zostali w tyle. Także nie są naszym mieszkańcom urządzenia obce.
Witam Państwa. Jestem specjalista pracy socjalnej i terapeuta zajęciowy. U nas prowadzona jest różnego rodzaju terapia pod względem psychicznym, fizycznym i społecznym. Pod względem fizycznym organizujemy różnego rodzaju wycieczki, spacery, gry, zabawy, odwiedziny w środowisku. Pod względem jeszcze fizycznym różnego rodzaju mamy ćwiczenia rehabilitacyjne, które odbywają się 3 razy w tygodniu od godziny 9:30 do 10:00. No to jest takie relaksujące przy muzyce, ćwierkanie ptaszków, szum wody i wspólnie z panią masażystką to robimy. Są tylko po pół godziny i chętne osoby zawsze tutaj przychodzą i uczestniczą. Pod względem psychicznym różnego rodzaju prowadzimy rozmowy w celach, no, w trudnych chwilach załamania, wspierania, wizytu lekarzy, różnych specjalistów, wyjazdy do środowiska pod potrzebę, załatwienie spraw osobistych. Prowadzimy różnego rodzaju terapię zajęciową. Przejść od razu tutaj. Zajęcia terapeutyczne odbywają się codziennie od poniedziałku do piątku, od godziny 10 do 13 i prowadzę ja. Zawsze zapraszamy chętnych, jak to może, chce po prostu swoje umiejętności, swoje talenty rozwijać. Bardzo są mile tutaj mieszkańcy widziani. Tu z tej strony, z prawej strony pokażemy artyterapia, bo tutaj działa wyobraźnia, trzeba coś narysować, namalować, przykleić. To jest artyterapia. Pobudzamy nasze receptory do myślenia. Tutaj może przejdziemy dalej. Tu przejdziemy dalej. Tutaj arterapię prowadzimy. To są kartki okolicznościowe na, przypuśćmy, teraz w tej chwili skupiamy się na kartkach z życzeniami, z wierszami na Dzień Mamy. Tu żeśmy już przygotowali no, do wycinania, do naklejania, proszę bardzo. Nasi mieszkańcy przygotowują elementy, ja je tam komponuję w całość, bo dzięki nim to tutaj jest, a ta nasza praca i te nasze spotkanie. Tu jest terapia manualna, to jest modelina, plastelina, masa solna. Tutaj, o proszę bardzo. I to jest sylwioterapia. Sylwioterapia to wszystko, to jest co na łonie natury wykorzystywane. <laughs> Las, woda, resztki można powiedzieć, no, szyszki, coś suchego, kasztany. Mamy jeszcze tutaj jak ta huba, ślimaczki, proszę tutaj. No.
Można jeszcze powiedzieć, wykorzystujemy takie rzeczy z recyklingu, a recykling to są takie rzeczy używane, tak jak troszkę no, makaronu, troszkę cytrynki, słonecznik, no, jakieś tam kwiatki, jakaś tam ziarenka kawy. Dalej tutaj może przejdziemy. Pokażemy, jak tutaj są, to już można powiedzieć, że troszkę jest bardziej praca twórcza dla sprawniejszych rąk, bo to są robione gobeliny. To jest igła gobelinowa, no płótno, troszkę tak to ciężej wychodzi, trzeba precyzji, no troszkę sprawniejszych rąk i pracy, ale przy wsparciu mieszkańców jakoś to nam wychodzi. Mamy też tutaj filmoterapię, jak tutaj widać, oglądamy film z kasety, oglądamy i na DVD. Mamy tutaj różnego rodzaju jeszcze, prowadzimy w tej sali biblioterapię, prowadzimy muzykoterapię, prowadzimy, biblioterapia polega na tym, że czytamy różnego rodzaju artykuły z książek, z gazet, aforyzmy, przysłowia, anegdoty, coś tam miłego, jakieś tam wspomnienia. To tutaj wszystko się odbywa. A to odbywa się, to jest praca jest troszkę, można powiedzieć, że żmudna, ale bardzo cieszy, bo daje efekty i pobudza do myślenia, do działania. I po prostu jak się coś zrobi, proszę bardzo, no to jest, no z niczego coś zrobić, to też nas to cieszy, bo te spracowane ręce, można powiedzieć Państwa, i spracowane oczki, ale coś jak się wytworzy i zrobi, to naprawdę wszystkich nas to cieszy, jesteśmy dumni i zadowoleni z tego wszystkiego, że nam tutaj tak ładnie wychodzi. Może tutaj jeszcze z tej strony pokażemy, tu jest papieroterapia, tu uruchamiane są różnego rodzaju wycinanki, kredki, farby, różnego rodzaju no, plasteliny, kartki. Proszę, tutaj no tak robimy takie różnego rodzaju ozdóbki. Tutaj zajmujemy się może takimi robótkami już też bardziej precyzyjnymi jak prace ręczne, jak krzyżykowe i szeryje. I na szydełku robimy, na drutach robimy, kuleczko robimy. Tu bardzo tu dużo pani Jadzia Jankowska, bardzo dużo pani Chmielewska, panowie to wszystko tutaj wyrabiają w drewnie, co tylko jest możliwe. Montują różnego rodzaju zaczepy, także tutaj co kto może z własnej woli i chęci do nas tu przybywa i robi. Tutaj jesteśmy już takim na etapie takich różnych na płótnie, to troszkę też jest taka żmudna robota. Krzyżykiem dość dokładna, no ale nam się nigdy nie śpieszy, powolutku efekty jakieś widać i są. Robimy różnego rodzaju Spotkania w grupie. Spotkania w grupie nawet dzisiaj będziemy też mieli, jak zrobimy grill. Już jesteśmy tu przygotowani. No ale to jest, odbędzie się to po mszy świętej, którą żeśmy zaplanowali. Także my się spotykamy codziennie od poniedziałku do piątku od godziny 13. A jeszcze można powiedzieć, prowadzimy tą socjoterapię. Socjoterapia to u nas polega na tym, że często prowadzimy dyskusje, rozmowy o problemach, o zdarzeniach, o skargach, o wnioskach <laughs> rozstrzygamy. No i dochodzimy do jakiegoś punktu wyjścia, żeby to wszystko było pozytywnie w miarę załatwione, a mieszkańcy żeby byli zadowoleni. No i chciałam pięknie podziękować za wysłuchanie. <laughs>